Wojtek Majewski, moje archiwum, witam serdecznie. Jak zawsze dziękuję za listy, za sugestie. Przy okazji się wytłumaczę, że rajdów z lat 70. w moim <laughs> archiwum nie ma, bo wtedy jeszcze studiowałem i nie zajmowałem się rajdami. Dopiero zacząłem pracować w telewizji w 1985 roku. Tak, bardzo dawno, drodzy Państwo. No i mniej więcej od tego czasu zajmuję się i pasjonuję się rajdami, aczkolwiek wcześniej chodziłem oczywiście z tatą jako małolat oglądać Sobiesława Zasadę. Proszę Państwa, zacznijmy od rajdów. Też były takie sugestie, że rajdy to nie tylko Toyota, to nie tylko Hyundai, były przecież inne marki. Wspomnimy, inne marki związane są z Michałem Kościuszką, on przecież jeździł Suzuki, ale jeździł też Per Gunnar Andersson, jeździł Guy Wilks i o tych dwóch znakomitych zawodnikach wspomina materiał Suzuki.
It's only me and Guy really who could go for the win here, and I think we start up maybe a little bit slower. Maybe Guy has the same tactic, and maybe we'll wait till Sunday to the big push.
I think it's the same pressure for us both. We both know we're capable and we both want to win, so see who does it.
Vänster 3 30. Vänster 5 över krön 50. Höger 5, hårdnål vänster 60. Kort höger 3 plus 80.
Tightens to 3 plus, bit of water. Left 3 plus, 130. Small crest and left 2 long over 60.
Kort vänster 4 över krön 20, vänster 4 över lyft. 20, brake vänster 2. Höger 3 30, vänster 2 plus. Vänster 2 plus. Tog den då eller? Höger 3 plus, öppnar över stort gupp, håll vänster. 200. Vänster 3 plus över krön inside. Vänster 3 plus över krön inside 50. Höger 4 öppnar 60.
Right 1 plus, 100, narrow, right 4 in on exit, 120. Yes. <laughs> Woohoo! Woohoo!
To było wspomnienie i trochę na zamówienie. Właściwie powinienem się wytłumaczyć, dlaczego tak dużo było tego rajdu bez żadnego komentarza. Otóż kiedy byłem w Meksyku, poznałem grupę Polaków, znakomitych kibiców rajdowych. No i byłem zdziwiony, że oni za pośrednictwem internetu oglądają również moje archiwum. Była taka sugestia, a może coś z rajdu Meksyku z dawnych lat pan ma w swoich archiwach. Znalazłem rajd z 2005 roku, co prawda nie dotyczył on bezpośrednio Michała Kościuszki, który przecież startował w tym rajdzie z sukcesami, ale Myślę, że warto było obejrzeć, bo ciekawie zrealizowany materiał. Ale teraz temat zmieniamy zupełnie, bo przenosimy się do salonu we Frankfurcie. Trochę o samochodach, zgodnie z Waszą sugestią, nie tylko rajdy, ale będzie także o motoryzacji. Powracamy, proszę Państwa, już po raz ostatni do paryskiego salonu i muszę przyznać, że trochę nam zarzucaliście, że właściwie więcej w tych relacjach z Paryża jest o takich codziennych samochodach, za mało ekskluzywności, za mało tego, co przecież podczas salonów jest bardzo ważne. A więc dzisiaj o autach z wyższej półki, będzie o Infiniti, będzie o Mercedesie, a zaczynamy tym razem od Lexusa.
To jest już piąta generacja LS-a. Jak wiemy, LS został wprowadzony na rynek w 1989 roku, więc ma już ponad 20-letnią historię. Jeżeli spojrzymy teraz na jego linię, ta linia jest bardziej sportowa, nabrał takich bardziej muskularnych kształtów, ale także jest troszkę lżejszy w samym oglądzie z zewnątrz. LS będzie jak do tej pory w dwóch wersjach, w wersji benzynowej, czyli LS 460, a także ten, który stoi za nami w wersji hybrydowej. LS 460 ma silnik benzynowy 4,6 litra, natomiast LS 600H 5-litrowy, oczywiście cały system hybrydowy, który daje 445 koni, a przyspiesza w 6,1 sekundy.
A teraz, proszę Państwa, nasze marzenia idą w innym kierunku. Infiniti, ale w wersji elektrycznej.
Tu mamy, jak pan redaktor zauważył, sportową autentycznie linię. Przedni spoiler, tylny dyfuzor, płetwy tutaj takie aerodynamiczne, współczynnik CX 0,25. Więc mamy, no jeżeli by nie było tego napisu Zero Emission, czy byśmy powiedzieli, że to samochód elektryczny? Może niekoniecznie, no fachowcy by zgadli. Ale to wynika z tego, że sportowa linia, sportowe osiągi wcale nie kłócą się z ekologią. Jeżeli klienci, których stać na te samochody, nie godzili się na coś nudnego, coś standardowego, coś pozbawionego luksusu, to teraz nie będą mieli tego dylematu. Mają luksusowy samochód o dobrych osiągach. Innowacyjnym systemem jest, co mnie akurat zainteresowało, ładowanie za pomocą pola indukcyjnego. Asystent parkowania najeżdża samochodem na specjalną płytę i bez żadnego gniazdka, bez żadnego włączenia samochód się ładuje.
A co z Mercedesem w kontekście motoryzacyjnej przyszłości? W Stuttgarcie także myśli się o samochodach elektrycznych i hybrydowych.
Mercedes pokazuje, że jest gotowy pod każdym względem na to, co nadchodzi, czyli alternatywne źródła energii, samochody z silnikami spalinowymi, silnikami spalinowymi zasilanymi gazem, silniki elektryczne też są dostępne, także no i również hybrydy. Tutaj wyciągamy asa z rękawa pod tytułem CLS Shooting Brake. Od razu dostępny we wszystkich wersjach silnikowych, od podstawowego od 250 CDI o mocy 204 koni, po topowy z silnikiem AMG, nawet z pakietem Performance 557 koni mechanicznych.
Myślę, proszę Państwa, że te frankfurckie, genewskie czy nie wiem, salony w Tokio to było z jednej strony ciekawe spotkanie z motoryzacją, ale było tam wiele premier takich zapowiedzi właściwie, prototypów. Dla mnie właśnie te prototypy były bardzo ciekawe, bo one wyznaczały pewien trend w motoryzacji. Ale teraz wracamy do sportu, proszę Państwa. Kto pamięta Puchar Cinquecento? Było coś takiego, wspomnijmy. Rozpoczyna się sezon wyścigowy. Od kiedy w ubiegłym roku na tory wyścigowe wjechały samochody Cinquecento, zrobiło się barwniej, ale i ciekawiej, bo kiedy 36 autek startuje jeden obok drugiego, gęsto robi się na torze i bardzo ciekawie. I oto wracamy, proszę Państwa, do Pucharu Cinquecento, ale wracamy z nową propozycją. Oto Fiat Auto Poland przekazał 40 samochodów typu Sporting dla zawodników. Powstała w ten sposób nowa klasa samochodów jeszcze szybszych, jeszcze doskonalszych i za tym oczywiście większe emocje idą. No i proszę Państwa, na torze w Poznaniu mamy start do pierwszego wyścigu, to klasa 900. Tu najszybciej na treningach jeździł Jacek Chojnacki, później był Jakub Pietruszyński, Grzegorz Karczewski, Aleksander Bubel i Karol Buks. I spośród tych zawodników upatrywaliśmy faworytów wyścigu w Poznaniu. I rzeczywiście, tak jak wystartowali, po wielkich emocjach można powiedzieć, że i przyjechali na metę, bowiem Jacek Chojnacki był pierwszy, Jakub Pietruszyński był drugi, a jedynie na trzecim miejscu poważna zmiana, jeśli chodzi o układ na polu startowym. Przepchał się tam Karol Buks i to właśnie on, zawodnik również z Automobil Klubu Wielkopolskiego, zdobył trzecie miejsce. A więc, proszę Państwa, wielkie emocje w Poznaniu, bo doszła także klasa nowych samochodów. Czerwone, żółte i czarne. To są sportingi, ale my jeszcze oglądamy na pierwszym trudnym lewym łuku samochody z klasy 900. Jacek Chojnacki to doskonały mechanik, ale on pokazał również, że jest świetnym kierowcą. Piękna, elegancka oprawa, jak zwykle wspaniałe dziewczyny, wielu dziennikarzy i co cieszy, z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc jest cieplej, a więc i kibice mają okazję pospacerować i poglądać, jak wygląda depo, jak przygotowują się samochody przed startem, no i później emocjonować się walką.
Rzeczywiście w Poznaniu emocji było wiele, ale szczególnie te emocje niosła ta nowa klasa. To właśnie Cinquecento Sportingi, te żółte. I tutaj wspaniała jazda Krzysztofa Gawrońskiego. On startował z drugiego pola startowego, ale wyprzedził Jakuba Golca. Później bardzo dobrze jechali Maciej Kołomyjski, Adam Tuszyński, ale ostatecznie startujący z szóstego pola startowego Wojciech Cołoszyński zajął trzecie miejsce. Firma Fiat Auto Poland zadbała, aby nagrody jak zwykle były bardzo cenne. Fiat Punto za miejsce pierwsze, Fiat Cinquecento 700 za drugie, no i bardzo wysokie nagrody finansowe, a za każde zwycięstwo w poszczególnych eliminacjach 25 milionów złotych za pierwsze miejsce, a więc było o co walczyć. Oto Jacek Chojnacki wspólnie z Jakubem Pietruszewskim i Karolem Puksem na podium, Jakubem Pietruszyńskim, przepraszam, i kolejni triumfatorzy Krzysztof Gawroński, Jakub Golec i Wojciech Cołoszyński. To są zwycięzcy zarówno w klasie 900, jak i w klasie Sporting. No i teraz, proszę Państwa, pora na konkurs. Konkurs będzie też związany z wyścigami. Zobaczycie Państwo, jak pracuje jeden z najlepszych kierowców wyścigowych w naszej historii. Już puszczam ten materiał. Proszę zwrócić uwagę, moim zdaniem, na niezwykły spokój, na jego taką elegancję, na jego grację, bo mało kto potrafi tak sobie radzić za kierownicą, jak ten zawodnik. Można powiedzieć, że prowadzi samochód tak, jakby jechał na wycieczkę. Delikatne ruchy, bez żadnego szarpania. Czasem zerknie w lusterko. Charakterystyczne oczy. Pewnie Państwo się domyślają, jaki to samochód, ale nie będę zbyt wiele podpowiadał. No właściwie mając logo Volkswagena, nie trudno się domyślić, że jest to auto z tej rodziny. Drodzy Państwo, oto jeden z bardziej doświadczonych i znanych kierowców wyścigowych. Nie będziemy już tego więcej pokazywali. Wszyscy, którzy chociaż trochę interesują się sportem, na pewno będą wiedzieli kto. Jak zwykle odpowiedzi prosimy przysyłać na mój adres mailowy majewski@sens.pl albo odpowiadajcie Państwo na Facebooku czy na YouTubie. Tam również Moto-Archiwum można odnaleźć. Dziękuję, to tyle dziś. Do zobaczenia.